No tak. Mój wojażowan. Niemcy. Akurat się zatrzymałem po zakupy w Kauflandzie niemieckim. I zaraz granica. I zaraz jest granica. No i właśnie, jak wygląda granica, to znaczy kolejka na tej granicy. Jest wtorek, jest godzina popołudniowa, około 14, 15, chyba 15. No i ciekawe, czy w takim... O, wieje troszkę, ale jest przyjemnie. Pewnie w Polsce też. Od paru dni po prostu jest wiosna na całego. Lekki wiaterek, ale zmierzam do celu, czyli jedziemy. Wsiadamy do wojażowana i jedziemy. I na granicy uruchomię kamerkę, żeby wiedzieć, jaka ta kolejka będzie, ile mniej więcej kilometrów się ciągnie. Albo będę zaskoczony i nie sprawdzają już, czy jedzie migrant, czy nie. I po prostu przepuszczają bez żadnej kontroli. No, powoli się zbliżam, zbliżam, ale już nie wiem, z trzeci, piąty kilometr może jest taka sprawa, że jest jeden pas wyłączony. Nic się nie dzieje. Tak jak mówię, przejechałem myślę, że z 3 kilometry na pewno, może i więcej. Dlatego wyciągnąłem kamerkę, rejestruję. I tak się zastanawiam, po co to i na co. Czy to też jakiś element nacisku, docisku, ale jeszcze jest przed granicą. Po drugiej stronie lekki ruch. No niebawem się włączę. O, jest! Po około 4-5 kilometrach. Aha, zbieranko. Jest zbieranko teraz. <laughs> No dobra. Coś się działo może. Może śmieci zbierali. Nie no, żartuję. Nie wiem, co się działo, ale nic nie widać, żeby było robione. Żadnych maszyn, urządzeń. No okej. Ale młody człowiek to zbierał, tak zwany Azubis. W związku z tym może być też taka kwestia, że się przyucza do zawodu. Jak wiecie, w Niemczech brakuje osób, mimo całej sytuacji, osób do pracy. To jest śmieszne. Zgłoszę się przed granicą. Uruchomię znowu kamerkę. No i wjeżdżam w tunel, czyli zaraz granica. Tunel Tunel ponad 4 km. Skrócił niesamowicie drogę. Trochę ruch się zagęścił. Niebawem granica. No i co? Nie będę nudził tunelem. Spotykamy się zaraz przed granicą. Wyłączam się i włączam na granicę. 3 km do granicy. Tu tak się zjeżdża w dół. A już się ograniczenia prędkości 100 km. Teraz 80 już widzę. Ładnie widać Nizinę Dolnośląską i polskie góry tam, Sudety. Myślę, że kamerka to coś oddała. Dobra, póki co zwalniam. Po drugiej stronie to już jest wyjazd. To jest ten słynny zajazd, na który trzeba przejechać na ten parking. No, wcale nie jest źle, zobaczcie. O, tak to wygląda. Parę tirów stoi. To jest nic. No i tam już widać koniec kolejki. To jest spoko. Tu jest właśnie to zwężenie. O, ostateczne. No to jest spoko. Czyli się potwierdza, że najgorsze dni to poniedziałek i piątek, podejrzewam. Bo to, co tu widzicie, to jest spoko, to jest nic. Przerwa w podróży dosłownie 2, 3, 4 minutowa. O, i tu już jest luka. Tu dojeżdżają następne, co prawda. No okej. Chciałem to nagrać, ponieważ już przy kontroli polsko-niemieckiej jechałem kiedyś. No i ta kolejka była na kilometr. Nie wiem, jaki to był dzień. I światełka włączyłem. W Niemczech nie trzeba, w Polsce trzeba. No i już Zgorzelec. I kontrola celna może. A dzisiaj w ogóle nic nie ma. Ani po polskiej stronie siesta, po niemieckiej sprawnie tam wyglądało.
Za 600 metrów skręć w prawo.
Dobra, to tym sposobem nagraliśmy granicę polsko-niemiecką.
A ja skręcam tutaj, ponieważ muszę zatankować.
Zjedź w prawo.
O właśnie. To nara.